Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrałem w. Dzisiaj porozmawiamy o grze Opowieści z Pryncypii od wydawnictwa Rebel. Oryginalny wydawca Plaid Hat Games. Jest to taka niejako kontynuacja, trzecia część takiej serii właśnie jak były myszy opowieści, później były pluszowe opowieści. I to jest kolejna gra, gdzie mamy grę kooperacyjną, gdzie do 4 graczy wcielamy się w różnego rodzaju bohaterów. Mamy książkę przygód, która tutaj się rozkłada i ona jakby formuje taką planszę. I ogólnie chodzi o to, że mamy ciągnącą się kampanię, więc gramy ciągle tymi samymi postaciami, które możemy rozwijać i wszystko w takiej fajnej, baśniowej otoczce. To, co na początek tu bardzo chciałbym pochwalić, to oczywiście jakby świat przedstawiony gry. To mi się mega tutaj podoba, bo strasznie dużo jest, wiecie, na rynku gier, które są takim typowo fantasy, gdzie mamy jakieś tam elfy, krasnoludy. To wszystko jest bardzo takie oklepane. Tak tutaj, wiecie, głównymi bohaterami jest lis, człowiek żaba, golem i wróżka, także wydaje się to takim ciekawym twistem, ciekawym miksem. Jest to coś innego niż mieliśmy do tej pory. I sama opowieść związana z tym, że opiekujemy się małą księżniczką, która później dorasta na <coughs> dorosłą kobietę, jest to naprawdę bardzo ciekawy motyw i pod tym względem gra mi się naprawdę podoba. Jest to gra dla graczy powiedzmy od 8 roku życia, czyli dzieci, które mają mniej, tak jak moja córka 6-letnia. To jest chwilami troszkę za mało ze względu na to, że mechanika tej gry jest dosyć zaawansowana pod względem tego, ile tam się dzieje, ile mamy komponentów, ile rzeczy musimy planować. Każdy z bohaterów ma tutaj swoją taką talię do zagrywania akcji i każda karta może być zagrana na różne sposoby. Możemy zagrać kartę po to, żeby poruszać się po planszy, więc mamy takie punkty ruchu. Do walki robimy test walki, gdzie tam i zagrywamy symbole i rzucamy kostką i wtedy zliczamy, ile obrażeń zadajemy. Przeliczamy to na tarcze, jakie ma przeciwnik, także tutaj już widzicie, dziecko może mieć problem, żeby jednak te wszystkie takie zmienne policzyć. Jest inna statystyka na przykład do szukania rzeczy na planszy, bo też możemy zbierać różnego rodzaju surowce po to, żeby kupować nowe karty. Także wydaje mi się, że z taką sześciolatką czy sześciolatkiem możecie zagrać w to, ale musicie bardzo dużo pomagać i może być to dosyć męczące. Ale dla takiego dziecka, wiecie, ośmioletniego to już jest w zupełności wystarczające. I też ta gra jest, mi się wydaje, na tyle ciekawa mechanicznie, że dorosły też znajdzie tutaj sporo dla siebie, bo mówię, rozwijamy talię, przeżywamy przygody, walczymy, szukamy, czytamy, także naprawdę tego jest bardzo dużo i jakby też to, co mnie tutaj cieszy, to właśnie te wiadomo komponenty, bo książka przygód robi kapitalną robotę. Nie musicie rozkładać każdego kolejnego scenariusza. Macie dosłownie 3 zasady, jakieś rzeczy rozkładacie i gracie. Także to nie jest, wiecie, gra typu Gloomhaven, gdzie musicie wcześniej przez pół godziny przygotowywać scenariusz. Tutaj wszystko jest pięknie rozpisane i naprawdę nie ma dużych przestojów między kolejnymi scenariuszami. To jest naprawdę super. Jeżeli chodzi o taki duży negatyw, o którym trzeba tutaj powiedzieć, to jest brak polskiej wersji językowej na aplikacji, jeżeli chodzi o lektora. Ponieważ mamy tekst, który jest jakby po polsku i on normalnie jest do przeczytania, ale niestety efekty dźwiękowe jakby i ten tekst czytany jest po angielsku. Jest to moim zdaniem nieco przestrzelony pomysł ze względu na to, że jednak tego typu grę najlepiej jednak gra się z młodszymi graczami, którzy zazwyczaj jednak jeszcze nie opanowali na tyle angielskiego, żeby rozumieć całą historię, więc niestety tutaj spory aspekt, który dodaje moim zdaniem dużo klimatu, jest niestety pominięty. Jakby ja dopytałem wydawnictwo Rebel, na chwilę obecną nie jest planowana ta polska wersja językowa pełna, ale jakby cała ta aplikacja, którą tam odpalamy, jest po polsku, oczywiście i tekst jest po polsku i wszystkie komponenty są po polsku. Jedyne co tego lektora nie ma, to trzeba sklaryfikować, bo mówię, ja jak to odpaliłem, pierwsza moja myśl była taka, że może za wcześnie po prostu odpaliłem tę grę i może jeszcze aktualizacja tutaj nie zadziałała. Niestety jest to kwestia po prostu braku polskiego lektora po prostu. To, co mi się podoba, to mimo, że to jest, wiecie, aplikacja, ona jest naprawdę mało tutaj używana. Większość rzeczy się dzieje nad stołem, nad planszą. To nie jest gra taka z aplikacją, gdzie ona mocno pochłania. Ona jest tylko i wyłącznie potrzebna do tego, że różnego rodzaju skrypty, które się odpalają na zasadzie przeszukamy miejsce, które jest oznaczone na przykład 103, wtedy wklepujemy 103 na tej aplikacji i widzimy, co tam się pojawia. Jest jakiś tekst czytany, coś tam znajdujemy, jakiś efekt jest. Także głównie aplikacja służy do tego. I to, co jest fajne, nie trzeba w ogóle jej instalować. To jest moim zdaniem też ogromny plus, bo ja już mam za dużo tych aplikacji, wiecie, na telefonie, tablecie związanych z różnymi grami od różnych wydawców. Tutaj mamy faktycznie wersję przeglądarkową, która jest bardzo sprytnie pomyślana, bo wpisujemy tylko numer gry i ta gra gdzieś tam w chmurze jest zapisana, także łatwo jest na innym urządzeniu to odpalić i nie jest to w ogóle problematyczne. Podejrzewam, że na telefonie też mógłbym normalnie odpalić tę grę, nie ma żadnego problemu, żeby gdzieś zawieźć to pudełko i sobie zagrać. Naprawdę bardzo, bardzo fajna rzecz. Mówię, jeżeli chodzi o samą przygodę, samą mechanikę, jestem naprawdę tutaj bardzo zadowolony. Gra jest bardzo klimatyczna. Tak jak mówiłem, podoba mi się temat, że to jest troszkę inne takie fantasy baśniowe i jakby samo to, co robimy, że ratujemy tę księżniczkę, jest naprawdę bardzo moim zdaniem wciągające. Podoba mi się właśnie rozwój postaci, że mamy na początku, wiecie, podstawowe jakieś tam bronie związane z tym, że na przykład ten pan Żabeusz gdzieś tam walczy swoim językiem, ale równie dobrze może gdzieś tam korzystać z jakiejś broni, to wszystko jest naprawdę bardzo fajne i można się wczuć w to tematycznie. I serdecznie właśnie polecam tę grę do takiego właśnie rodzinnego grania, jeżeli lubicie troszkę, jeżeli wasze dzieci bardziej lubią takie bardziej zaawansowane gry. Bo ja wiem, że są dzieci, które po prostu lubią, wiecie, roll and move, czyli na zasadzie grę, która ma jak najmniej zasad, jak najmniej kombinowania. Ta gra jest zdecydowanie bardziej angażująca, że możecie jakby naprawdę wiele, wiele wieczorów na to poświęcić i rozwijać te postacie w określony sposób i mówię, nauczyć się troszkę ciekawszej gry pod względem właśnie myślenia, bo musimy tutaj planować, którą kartę zagrać w jakiej kolejności. To moim zdaniem bardzo, bardzo jest rozwijające, więc to nie jest taka głupkowata gra, to jest gra, która naprawdę angażuje jakby swoją mechaniką. Także opowieści z Pryncypii, mam jakieś tam zastrzeżenia, ale ogólnie rzecz biorąc naprawdę kawał kapitalnej gry. Ja mam duże braki, jeżeli chodzi właśnie o poprzednie gry z tej takiej dużej serii, które wcześniej było przez innego wydawcę. Mam nadzieję, że może Rebel jakimś cudem przejmie na przykład licencję do Mysich Opowieści. To byłoby moim zdaniem świetne, bo brakuje tej gry w sklepach, a wydaje mi się, że one, jakby cała ta trylogia, można powiedzieć, naprawdę zasługuje moim zdaniem na to, żeby gracze po prostu do nich wracali cały czas. Także z mojej strony to będzie wszystko. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Do następnego. Hej!